Y, już możecie wysiadać.
Gdzie?
Y, ogólnie zabezpieczcie nam 320, te pole, co jest napis Askari na mapie.
Widzę.
Yy,
Okej, wszyscy z wozu poza Platim.
Dowolność działań macie. My przeszukujemy zabudowania.
Cały.
Buddy teamy, ja, Damian. Yy...
Scheider?
Słucham.
Na 300 mały budynek, z którego będzie można się ładnie rozejrzeć.
Stawić się na razie.
Zdaje się, że Gajo spadł na wroga.
Wbijajcie.
Kiwać.
Dobra, buddy teamy, ja, Damian i Dżungla.
Mów jak zamierzasz strzelać, Damian. No proszę!
Okej, to Black.
Granat zabezpieczony, John, schowaj się.
Ja pierdolę.
Wchodzisz pierwszy. Do podwórka go.
Wszystko w porządku, że?
Bo ja tu nie dużo.
Może poza ciężką skrzynią
Ja na lewo.
Okej, biegać.
Do ciała.
Wziąłem.
Wejście do budynku jest, e, zdaje się, od północy.
Na górze!
Spider? Rany boskie.
Czysto.
Czysto?
Czysto.
Dobra.
Jezu, co tu się dzieje?
Dalej.
Panowie, brać szybko jakiś budynek potrzebujemy do
E, jest, jest wejście od wschodu, jest wejście od wschodu.
Jest wróg na budynku.
Y, Masz, Damian, masz może jakieś opatrunki? Morfina lub coś?
Zdjęty.
Uważaj gaz.
Bo ja
Kurde,
Dobra, przeskakiwać panowie, osłaniam was.
potrzebuję.
Jest wróg na tym. Uwaga,
Uważajcie, jakiś ostrzał snajpera.
Jestem.
uwaga, 310 cały oddział.
Musimy jakiś budynek zająć i osłaniać przedpole.
Kurwa, kurwa.
Panowie, dawajcie z tej strony.
Uwaga na cywili, bo się kręcą. Są też dalej na drodze przy samochodzie.
Okej. Kolejny podwórek już. Gdzie reszta? Go, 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 Ginger.
Jest.
Tam bie biegło ich sporo.
Chyba na ten budynek nie da się wejść, czy da się wejść?
Lewo.
Nie da się chyba.
Jedzie. O kur...
C.
A jak mi się to udało w ruchu, to nadal nie wiem. Gajos status.
Coś przebiega cały czas na 250 nad murem.
Dwa
Snajper zdjęty.
Uzbrojony.
Strzelasz. Ten
Eee,
Dwa tu jeden gość.
2.
gość tam biega za murem. Uzbrojony i strzela do was.
Nie, czekajcie.
Słuchaj, uwaga, ja wiem, ja jestem wyżej nad tobą, ale kurde, tam są za tym murem
Musimy nawiązać kontakt z
Nasi są na naszych plecach.
cywile, koło nich to spadało.
Dobra, spróbujcie się tutaj jakoś okopać na razie, czy ja się spróbuję do włączyć.
No dobra. Bo tam też nas cywili.
Dobra, panowie, poruszamy się dalej na zachód.
Przyjął.
Yy, jeden tu, czy jak nie słyszysz?
Właśnie wyraźnie.
Yy, możemy poruszać się dalej na zachód, szukając jakiegoś budynku, żeby się okopać.
Potwierdzam. Coś tam stoi.
Co to za wóz tam na 180?
Zaraz sprawdzę. Yy, team.
Scheider, uważaj, jesteśmy po waszej prawie, prawej.
Okej, gdzie reszta? Czekaj, bo to jest Scheider, my tu jesteśmy we dwóch.
Wszyscy są. Jest.
Singles, dobra.
Dobra, yy, Ginger zasłaniasz.
Słaniamy jakoś.
Na drugą stronę teraz.
Tam Ragnary mają...
Ktoś ranny? Damian?
Przeskakiwać, go.
Ja byłem lekko, ale już w porządku.
Dalej, go, Plati.
Dobra, e, Hajbek to może kryć północ, skoro tak, a jeżeli Damian
Już, już.
Od lewej wchodzimy, od lewej.
przebiega. Aha, no dobra. To powiem, przeskakujemy?
Tak.
Dawaj go.
Dobra, panowie, czekać. Yy, Shadow zostajemy, kryjemy północ. Cofnij się lekko za narożnik.
Dawaj Damian, Damian.
Uważaj na południe. Koniec chłopak.
Co jest?
Biegają p... Próg 300. Chodź Damian na drugą stronę.
O ile mi się wydaje, dobra, panowie, na ten budynek można wejść. Wcho- Wchodzimy tutaj. Od prawej pójście.
Chodzimy dalej na zachód?
Tak, uwaga, budynek na lewo.
Ja sprawdzę lewą.
Dobra.
Tych dwóch ja załatwię.
Południe mur, w którym stoję.
Możesz wejść zobaczyć co się tam dzieje.
Go, wejdź. Tu uważaj na
Kobieta.
Dobra.
po południu.
Dobra, niech jeden już biega, reszta osłania.
Okej.
Biegam.
Okej, wchodźcie, wchodźcie na budynek.
To może na pewnego narożnika, to może zrobić
Ja osłaniam. Lati, cofnij się, nie wychodź za murek.
Jestem na budynku.
Do góry.
Czysto. W budynku czysto, nie ma wejścia do środka.
Wow, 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 wow.
Gdzie, gdzie?
Azymut 290.
Co z wami?
Z zachodu, z zachodu.
Dobra, wchodzimy wszyscy. Kurwa.
Kontynuuj.
Moje pole.
Panowie, okopać się tu.
Schodzę.
Południa.
Nic nie widać.
To było...
No, ja bym radził stąd zejść, jesteśmy odsłonięci, jak nie powiem co.
Zdrzemnijcie się, panowie. Po prostu.
Rzucam granata, na patrzę na to.
Jeżeli do was wejdę. Chowajcie się za tymi filarkami.
Lepiej podbiec do tego... Nie lepiej podbiec do tego budynku przed nami?
Ja.
Yy, Na niego nie wejdziesz.
Ten.
Ale podbiec pod ścianę i stamtąd jakoś się rozłożyć.
Okej, przeskakuję.
Więc...
Kryję.
Okej, doskakuję.
Czy ja widziałem jak jeden koleś za murek biegł, biegał jak zaczęliście. Dostał.
Dostał.
Jest kolejny. Dostał. Okej, KM zostaje, reszta schodzi na dół. Osłaniaj. Dawaj, plati, platy na dół, go. Plati.
Ja jestem na dole.
Okej, panowie, zostawać na dole, osłaniamy KMista. KM, KMista złaś.
Przyjął.
KMista na dół.
Przyjął. Jestem.
Y, Azymut 290, azymut 290 za palmami. Przy takim wraku samochodu, dobrze zdjęty. Okej, panowie.
Przeładowywuję.
Panowie za mną. Black. Idziemy. Okej, Black prowadź dalej na zachód. Y, jeden tu. Ale na zero, azymut zero Black.
Laki, nie wchodź mi pod lufę.
Tam było wejście.
Narożnik.
Cofnij.
Ty, prawo.
Okej, ładuję. Czysto u mnie? Czysto. Dobra, do góry. Black. Sprawdzam pomieszczenie.
Ja jestem u góry czysto.
Okej, nic tam nie widzisz?
Właśnie chcę zobaczyć.
Wróg! Azymut 310, gleba.
Ja!
Panowie, bez rol... Nie podchodzić mi. 310, 310 wróg. Dwie osoby. Ja ustaw się.
Nie widzę.
Ale dokąd?
Biegną.
Panowie. Dobra.
Siema.
Zeskakiwać.
Chodź, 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 da.
Okej, jestem.
Okej, gdzie jest Scheider?
Dobiega.
Y, John, jakby co wroga mamy mniej więcej na azymucie 300. Cały czas tam grupki biegają.
Przyjął. Ghost, chodź.
Dobra, Plati, ustaw się tutaj na narożniku i osłaniaj.
Scheider, ponoć kontakty mamy na 300. Ragnar się pytał co dalej.
Czekajcie. I możecie kontynuować tam we trzech. Ragnar.
Co?
Strzelać do nich.
No Strzelali? Dawajcie panowie.
Zabezpieczymy całkowicie.
Nie, to Jones.
Uwaga, rzucam granat.
Jones, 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 stój, bo tam był tego, bo tam był wróg gdzieś.
Dobra, przybiegajcie.
Gdzie jest ta skrzynia?
No wiem.
Yy, przed nami, jak
Ulica jest w
Wraca.
spojrzysz.
mieście.
Swój, swój, swój.
A jest, dobra, nasze eki- są z tyłu dwie ekipy, dobra.
Scheider, uważaj, bo tam na zachodzie przebiegł wróg.
Dobra, przyjąłem. To Ragnar, wy wyjdziecie bardziej od północy.
Yy, od północy, tak? Czyli od strony ulicy?
Tak.
Mm.
No tutaj da się przejść yy, murkami.
Mam nadzieję, bo ulicą nie chcę iść.
Dobra, to my idźmy tutaj w lewo i na południe.
Dobra. Skrzynia dokładnie, John, gdzie jest?
Na południe jest ulica i bardzo odkryty teren. Scheider, idziemy pod murkiem albo...
No to idziemy murkami na zachód. Murkami na zachód. Ragnar odwraca do
Okej, Plati.
Przeskocz na lewo, Damian.
Plati, nie wpierdalaj się do nich do grupy, to jest
Nie słychać.
Tak, słychać.
podstawa, trzymaj się ze swoimi.
Jedna z drużyn
Pomyli.
Y, Tfu, chodź się schowamy.
Dobra, Scheider, my jesteśmy w bezpiecznej.
Dobra, wybuch, wybuch.